To nie jest tak, że nie chce mi się wchodzić w gadkę z nikim w ogóle, ale cenię sobie chwilę w ciszy, zamiast tracić ją z kimkolwiek. Kiedy na początku jakby z góry wiem, co ten ktoś powie, już na pierwszym wątku czuję, czyją on stanowi kopię. Mi się nawet zwrotek dawać nie chce, wolę dać pieczątkę i pierdolnąć coś na wolno, po czym z ziomem zbić gdzieś piątkę. Nie chce mi się trafiać w sedno, kiedy jest mi wszystko jedno, bo gdzieś w duszy jestem taki zimny drań. To nie jest tak, że nie chce mi się wchodzić w gadkę z nikim w ogóle, ale cenię sobie chwilę w ciszy, zamiast tracić ją z kimkolwiek. Kiedy na początku jakby z góry wiem, co ten ktoś powie, już na pierwszym wątku czuję, czyją on stanowi kopię. Mi się nawet zwrotek dawać nie chce, wolę dać pieczątkę i pierdolnąć coś na wolno, po czym z ziomem zbić gdzieś piątkę. Nie chce mi się trafiać w sedno, kiedy jest mi wszystko jedno, bo gdzieś w duszy jestem taki zimny drań.